100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Gabrysia! A teraz pomyśl.
Chciałabym 1000 gum do żucia.
O nie, nie na głos! Nie spełni się. Patrz, idzie akrobata.
Mogę się z wami pobawić?
Nie.
Dlaczego?
Bo nie masz czapki.
Mam.
Ale inną. Ale mu pocisnęłaś.
Wiecie co? Zapytamy się taty, ile dni trzeba, żeby było 600 godzin.
I co powiedział?
Nie zadawaj głupich pytań.
Może nie wiedział. Ale to sama możesz sobie policzyć. Ile dzień ma godzin.
Ale cały?
Nie, do śniadania.
Nie lubię śniadania.
Może nie jadłeś dobrego.
Płatki z mlekiem są dobre.
Ja kiedyś jadłam płatki z mlekiem. Ale tak z miseczki. No bo można na różne sposoby. I nie uwierzycie, osa mi wpadła do mleka. I co się stało? Powiedz. Utonęła.
Co on robi?
Kradnie piasek. Ej, to jest dla dzieci! Marynarzyk.
Marynarzyk!
Ręce do góry wszyscy. 10, 2, 10, 8, 10, 10, 10, 30, 35, 39.
Interesuje cię akrobata? W ogóle mnie nie interesuje.
42, 43.
To może zagramy w berka?
She's gonna get ya. She's gonna get ya. Sitting round here, got no dibby dibby go, talking to myself. She's gonna get ya. Getting set to roll, trying to give it a whirl, thinking out loud. She's gonna get ya. Hear me out loud.
Suń się!
Hit me with the baseball bat until I can't crawl. Makes my big ass roll look like a box roll. Keeping my composure just to boom some exposure. Once she ready for the closure, I'ma give her full disclosure right now. Before kicking the bucket, might as well just have it. Grab my ego and tuck it, otherwise just fuck it. She's gonna get ya. She's gonna get ya.
Chciałybyśmy cię przeprosić. Jak ty się w ogóle nazywasz?
Konrad Sudo.
Nauczysz nas tego wszystkiego, co umiesz?
Pierwsze podwójne salto zrobię w wieku 14 lat. Jak będę miał 18, zostanę mistrzem Polski w akrobatyce. Wystąpię w akrobatycznym show. Upadnę, a potem wstanę. Jak będę miał 23 lata, zostanę trenerem w największej szkole musicalowej na świecie. Mam na imię Konrad i mam marzenie.
Sail.